Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Miastowa na końcu wsi, czyli Ela z bloga Mój Miły Czas. Ten kanał ma formę wideobloga o tym, jak w amatorski sposób próbuję swoich sił na pewnej polskiej wsi. Także jeśli interesuje Cię ten temat, to zapraszam na dalszą część odcinka. A my jesteśmy w sadzie. To tutaj za mną to sad. Co się w sadzie działo? Nie działo się za dobrze, bowiem dzień albo dwa dni przed Wigilią do naszego sadu wkradły się półdzikie konie. Dlaczego są półdzikie? Bo po prostu jest tutaj taka osoba, która ma konie i to są jej konie, ale puszcza je dziko i one są takie trochę bezpańskie. <laughs> W sensie poruszają się bez opieki. I o godzinie plus minus 12 w nocy zostałam zaalarmowana przez mojego sąsiada. Dzięki, dzięki. O tym, że właśnie u mnie w sadzie są konie. Oczywiście było, what, jakie konie, jaki sad w ogóle, ale okej. Wysłałam męża, który poszedł sprawdzić, o co chodzi. I tak, w kompletnej ciemności, no, ujrzał po pierwsze ślady kupy, także konie były. Po drugie zaobserwował zdewastowaną siatkę, a po trzecie w ciemnościach no, widział jakieś takie postury końskie, także no, te konie były na pewno tutaj u nas. Następnego dnia o poranku mogliśmy określić skalę zniszczeń i nie wiadomo, czy te konie, nie wiem, nie widziały siatki, a może po prostu było im wszystko jedno, po prostu przelazły przez siatkę. Znaczy nie, że przeskoczyły, tylko po prostu ją staranowały. Ona się położyła, w związku z czym no, trochę się zniszczyła, pozaginała, w kilku miejscach się przerwała. Jednocześnie spadająca siatka zgniotła kilka drzewek, przewróciła je po prostu. A że była wysoce minusowa temperatura, no to nie mogliśmy ich w żaden sposób ratować. No musieliśmy po prostu, no bo jakiekolwiek tam taszczenie ich, próba postawienia do pionu mogłaby się spowodować tym, że je po prostu połamiemy jeszcze bardziej. Więc jedyne, co się udało zrobić przed świętami, to jako tako tę siatkę postawić, ale to i tak nie było w żaden sposób dobrze zrobione, bo słupki były już naruszone, one były, wiecie, lekko takie gibnięte, także no ogólnie lipa, ale zrobiliśmy co się dało, dzikie zwierzęta nie dokończyły po prostu imprezy, w sensie, żeby nie przyszły sarny i nie dożarły nam naszego sadu, także jest jak jest. Natomiast mamy już styczeń, mamy już połowę w sumie stycznia i przyszedł ten moment, ten czas, w którym właśnie mój mąż się zabrał, dzięki, <laughs> zabrał za robotę i poszedł do sadu, naprawił siatkę, umocnił słupki, ponownie ją pozaciągał na tyle, na ile się da. Tutaj są takie tu i tu powbijał rurki takie hydrauliczne, bo akurat po prostu je mieliśmy. Takie powbijał, żeby umocnić siatkę. Dodatkowo z takiej folii już nam niepotrzebnej stworzył właśnie te takie żółte wstęgi, które po pierwsze widać, dzięki temu widać, że jest tam siatka, a po drugie one szeleszczą, więc mamy nadzieję, że będzie to odstraszać nieproszonych gości. Drzewka zostały zabezpieczone maścią ogrodniczą, te tam ich zaharatania, więc one są po prostu <laughs> bardzo biedne, nie wiem, czy coś z nich wyjdzie, ale no, co ja wam mogę powiedzieć? No, co ja wam mogę powiedzieć? No, walczymy o przetrwanie i uczymy się tego życia, tej walki. Natomiast wyczytałam, że warto by je pobielić wapnem. Ja w sumie wapno mam i teoretycznie miałam to zrobić dzisiaj. W sumie jest już po południu, w sensie, że 13. I jestem trochę zmęczona, muszę się tak jakby skumulować sama w sobie, żeby to uczynić, gdyż ja od 10 rano tutaj po prostu tacham, tacham po prostu grządkę warzywną. <laughs> Słuchajcie, opcja jest taka, że również sąsiad pozdrawiam, dzięki, dzięki. Sąsiad nam delikatnie, to nawet nie było oranie pola, tylko on je potraktował kultywatorem na moją prośbę, wyznaczając nam po prostu takie poletko warzywne. A, tak, to jest to tutaj. I nie chciałam tego orać, bo wierzę w ideę uprawy bezorkowej, ale chciałam po prostu jakoś rozciąć tą twardą, zbitą skorupę z trawy, dlatego poprosiłam go o ten kultywator. No i jest jak jest i pomyślałam sobie, że ja to wszystko będę oczywiście ściółkować kartonem, wysypywać słomą i tak będę po prostu działać. I cały czas nie mogłam, nie mogłam i nie mogłam się za to zabrać, aż w końcu właśnie dziś nadszedł ten dzień, w którym mi się udało. I od godziny 10 rano bardzo mocno i ciężko pracowałam, aż do 13, czyli już 3 godziny. Nie będę ukrywać, trochę mnie boli w plecach, w krzyżu. No ale nie będę już tutaj stała przed kamerą i Wam opowiadała, po prostu zaproszę Was na tak zwane pole warzywne i omówię zakres prac.
Tutaj jest pierwszy kawałek pola. Ja to przygotowałam już w zeszłym sezonie. Przykryłam to grubym linoleum i to tak się odchwaszcza metodą pozbawiającą słońca chwasty. W tym miejscu będę miała ochotę, ponieważ naprawdę tam nie ma chwastów, naprawdę jest super ziemia, będę miała ochotę zagospodarować na pomidory. Ewentualnie jak uda mi się zorganizować transport tunelu foliowego, to tutaj będzie stał foliak. Ale no to wszystko zależy od tego, jakie będę miała możliwości w przyszłości. A teraz przejdźmy dalej. Tutaj jest to pole, o którym Wam wspominałam. Ja powolutku, powolutku staram się je oczywiście jakoś tam zagospodarowywać. I już jakiś czas temu zrobiłam ten pierwszy tutaj paseczek ze słomy z kurnika. Natomiast teraz wyznaczyłam sobie za pomocą tych trzech, w sumie tam był czwarty, ale już widzę, że leży, czterech palików, takie małe poletko. A dlaczego wyznaczyłam to poletko? Wyznaczyłam je, a to potem wam powiem. <laughs> Ogólnie chodzi o to, że no, z takiego pola, jak widzicie tu, musiałam to lekko przekopać, wyrównać, ponieważ jedynym narzędziem, jaki znalazłam i skombinowałam, są takie oto haczki, kopaczka. I problem tej kopaczki polega na tym, że ona jest mega krótka, ma mega krótki trzonek i po prostu w mega niewygodnej pozycji to targałam, żeby to wyrównać. I stąd właśnie są moje bolące plecy. Ale jako tako haczka się sprawdziła i fajnie, fajnie mi się nią pracowało. Także haczka jest. Patrzcie, jaka ona jest ostra, ona jest idealnie wyprofilowana, idealnie się wbija w podłoże. No dobra, wracając tutaj. Strasznie to wygląda jak bałagan, bo ziemia została tutaj wyrównana. Zostały posadzone to, co zostało posadzone. Następnie przykryłam to kartonami, takimi po prostu, no widzicie, no kartonami, w celu zapobieżenia. Słuchajcie, lecą wrony w ogóle i teraz hałasują. A ja się nie mogę skupić, jak one mi tak hałasują tutaj. Co to za wronowisko? <laughs> No dobra, nie wiem, za czym one przyleciały, ale wróćmy do mojego kartonu. Po prostu wyściółkowałam kartonem. Starałam się oczywiście zrobić to dość szczelnie, żeby żadne chwasty nie mogły przedzierać się przez nieszczelności kartonu. Następnie na to wysypałam odrobinę, bo naprawdę cienką warstwą wysypałam Wiecie co, materię z kompostu. Ona nie jest przekompostowana jakoś super, bo nie posiadam kompostu jako takiego. Ale rzuciłam tę materię tutaj ze względu na to, żeby mi po prostu coś trzymało te kartony, bo jutro ma podobno wiać i w ogóle ma tutaj wiać, w ogóle tu jest strasznie wietrznie, więc żeby mi te kartony zaraz nie poleciały, żebym nie musiała ich <laughs> biegać po polu i zbierać, no to musiałam je czymś przyłożyć. Więc przyłożyłam je odrobiną właśnie takiej materii, jak to się mówi, z śmietnika bio. A następnie przykryłam świeżą słomą i przyłożyłam, znalazłam takie, to wygląda jak poszwa. Znalazłam ją już jakiś czas temu i trzymałam ją właśnie na polu, żeby też właśnie służyła jako taka ściółka. Ona jest ciężka, namoczona, taka wiecie, taka fest i po prostu postanowiłam, że dopóki nie ruszy ten cały proces wegetacyjny, no to niech to po prostu trzyma tą słomę, te kartony, żeby po prostu to nie fruwało. A dodatkowo z linoleum znosiłam plastry lodu, żeby po prostu tutaj już powoli zacząć nawadniać to wszystko. No i jest jak jest. A teraz powiem Wam, co ja tutaj wsadziłam. Cóż, jak to się mówi, oczywiście zrobiłam to o wiele za późno, ale lepiej chyba to zrobić teraz, niż nie zrobić wcale, albo zrobić to jeszcze później. Otóż na jesieni postanowiłam, że założę sobie rabatę roślin cebulowych pod domem. No, żeby było ładnie na wiosnę, nie? Wiecie, kolorowo, tulipany, żonkile, krokusiki, te sprawy, nie? No i przy okazji zakupiłam też czosnek ozimy, czyli zimowy, harnaś. To jest polski czosnek, bardzo fajny, polecany, odporny, no i w ogóle ma same w ogóle plusy. Nie wiem, czy są jakieś minusy czosnku harnaś. No więc kupiłam sobie 3 główki tegoż czosnku oraz paczkę czosnku niedźwiedziego. W tej paczce było 7 cebulek. Oczywiście przyszło to do mnie, to było super zapakowane, wszystko jest oczywiście, wiecie, no w porządku, nie? No ale cały czas było jutro, później, nie teraz, kiedy indziej, następnym razem. No i tak się składa, że mamy 16 stycznia i ja właśnie wsadziłam ten czosnek, jeden i drugi, do ziemi.
Problem tego zabiegu jest taki, że jeden i drugi czosnek zaczął wypuszczać korzonki. W niektórych ząbkach zaczął wybijać szczypior, ale to chyba tam w dwóch czy w trzech, więc jeszcze nie jest taka tragedia. No i tak jak już powiedziałam, wolałam to zrobić teraz, żeby on, może jeszcze go chwyci ta zima, wiecie, tak jakby ta zima, w sensie, jakby to ująć, że ten jego klimat potrzebny do wzrostu go jeszcze chwyci i spowoduje to to, że będą z niego plony. Tak czy inaczej, jeśli chodzi o statystyki, kilka ząbków musiałam odrzucić, gdyż naprawdę nie nadawały się w ogóle do wsadzenia, więc wyszło mi, a nawet bardzo fajnie mi wyszło, bo wyszły mi 3 rządki, po 10 sztuk w każdym rządku, w rozstawie co 15 centymetrów. Czyli jeśli dobrze wszystko obliczyłam, to mam 30 ząbków czosnku harnaś posadzone oraz 7 cebulek czosnku niedźwiedziego w jednym rządku. No i tyle, jeśli chodzi o moje nasadzenia. Patrzę się tutaj na ciek wodny. Tutaj podobno kiedyś raki albo kraby łapali. A oprócz raków, tudzież krabów, to łapali też ryby jakieś tam. I ogólnie, kiedy tak na to popatrzyłam, to pomyślałam sobie, że to jest idealne miejsce, żeby hodować drób wodny. Wiecie, tam kaczki, te sprawy. Myślałam też o kapibarze, ale okoliczni mieszkańcy odradzają mi ten pomysł ze względu na to, że podobno jest to mega, mega, mega zanieczyszczona woda. Może niekoniecznie teraz, ale okazjonalnie pewne miejsca, które po prostu są zlokalizowane wyżej, często i gęsto podobno tę wodę zabrudzają. Ja nie wiem, ile w tym prawdy, nie będę rozsiewać plotek dalej. Po prostu przekazuję, że nie jest to podobno najlepszy i najmądrzejszy pomysł, żeby tu właśnie hodować cokolwiek. No bo strata tak jakby pieniędzy i nie o to chodzi, tak, żeby mi się zwierzęta potruły. No chyba że wy macie jakiś pomysł, jak sprawdzić, czy to miejsce, ta woda jest faktycznie jakoś zatruta. Tak na pierwszy rzut oka to ona jest bardzo czyściutka, przejrzysta. Naprawdę.
I tak gęsto tak jest, tak. Takie mam rozkminy. Z tego miejsca jednak wróćmy jeszcze na chwilę. Chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za to, że jesteście moimi widzami. Dziękuję za każdą Waszą reakcję na moje filmy. Pamiętajcie, że reakcje pomagają mi rozwijać ten kanał. To jest taki feedback, że warto jest się zatrzymać, nagrać filmik, pogadać do kamery oraz potem usiąść, zmontować i wrzucić do internetu. Także z tego miejsca bardzo Was serdecznie proszę o komentarze, o lajki i o udostępnianie mojego kanału i moich treści dalej. Jeśli jesteście pierwszy raz na moim kanale, to koniecznie wciśnijcie subskrypcję oraz dzwoneczek, żeby być na bieżąco z treściami, które publikuję. A z takich ciekawostek, jeśli chodzi o sprawy inkubatorowe, to jeszcze dodam, że dzisiaj jest piąta doba inkubacji i dzisiaj wieczorem, kiedy się ściemni, będę robiła takie wstępne prześwietlanie jaj. Nie wiem, czy uda mi się to nagrać, bo będę je prześwietlać telefonem, a telefonem nagrywam filmy, także nie bardzo wiem, jak to technicznie rozwiązać, ale jak się uda coś, to pewnie się o tym dowiecie w następnym filmie. Pozdrawiam. Hej!